Siemaneczko, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft, już czwarty, dzisiaj jest ze mną JB-LOL po raz kolejny.
Witam.
No i Hektor znowu po raz kolejny.
Cześć.
I dzisiaj...
Zniszczyłem plony.
Dobra, nieważne. Ja dzisiaj w odcinku będę budował spawner, a potem pójdziemy na chwilę.
Zajmiemy się portalem.
A potem na chwilę tak do portalu. Jeszcze na szybko miejsce wybiorę, to będzie tutaj. O, tutaj. Dobra, niech będzie to.
Ale dobra, zrobię jeszcze resztę seciku.
Dobra.
Ej, ale gdzie ty poszłeś?
O, shit. Giń.
Aha, tam.
Dobra, więc zacznijmy. Mam tu potrzebne rzeczy. Więc najpierw...
Chciałam słyszeć ten dźwięk, jak stawiasz karbon.
Ach.
Ale fajny dźwięk.
Jeszcze wiedźma.
Co wypadło?
Nic, tylko te oko i patyk.
Gdzie my idziemy?
Nigdzie.
A dół? A wy jesteście w jaskini, tak?
Uważaj!
Boże, ludzie, teraz się będą respić mi na odcinku. Dzięki. Więc tak. I tak.
Ja idę do was.
Muszę pamiętać, że 20 to będzie...
To będzie obok mojego domu?
No, bo nie wiem, gdzie inne miejsce wybrać.
Dobra.
20 w bloku w górę. Raz.
Ej, Hektor, a może pójdziemy szukać misi polarnych?
Dobra. Ale czekaj, najpierw zróbmy ten spawner.
20 to tak.
Dobra.
O, 20. Wysoko nawet.
Aha, to będzie ten, dobra.
Chyba, żebym źle zrobił. O kurde, to czekajcie, jeszcze sobie szybko zjem.
Znaczy ja bym to nie nazwał spawnerem, tylko ekspiarką.
No, taka spawner to jedno i to samo.
Znaczy nie bardzo, bo spawner spawnuje, a z ekspiarki dostaje się XP. XP, no.
No i Jackson.
Wiecie co, ja zaraz do was wrócę, bo źle zrobiłem.
Co na przykład?
A więc siemaneczko, po cięciu już ogarnąłem to. Tak, trochę będę błędów robił.
O, przepraszam. O, i chciałem jeszcze przeprosić za mój katar.
Chorzy tu są niektórzy. To będzie 20, to raz, dwa, 10,
Chcę szukać misi.
20. O kurde. Fuck. Mam takie pytanie, pomoże... Ej, Hektor!
No.
Rozlej wodę, żebym skoczył.
A, creeper koło domu.
Dzięki.
Dobra. Nie żyje. Oj, tam
Chcesz, to se zostaw to wiaderko.
Ej, niedźwiedź?
Dobra, tak.
Tak. Ej, wiecie, gdzie chyba będzie niedźwiedź? W nowych górach.
Trochę to zajmie, więc ja tutaj zrobię cięcie. Siemka po cięciu, tutaj już ogarnąłem trochę. Teraz jak się nie mylę, tak.
Ja znalazłem grzybową wyspę.
Oj, spadłem. Znaczy nie spadłem. Tak. Op.
Ciekawe, czy będą tam te krowy grzybowe.
Dobra. No i właśnie, JB teraz, jak słyszycie, znaleźć.
Mam sprawdzić jajko?
No sprawdź.
Dobra.
Może tam będziemy farmić na odcinku. Dobra, więc tak jest, to teraz tak. To trochę też zajmie, ale nie będę już.
To jest dużo biomów właśnie. Prawie wszystkie.
Mam nadzieję, że starczy to, bo chyba źle szyby, że... Nie, dobrze szyby stawiam, ale nie wiem, czy starczą. Tyle mam szyb, jak widzicie. Tak.
Dobra, już ci idę pomóc.
Drugi raz. Nie musisz.
Oj, na tych górach lodowych nie znalazłem niedźwiedzia. One są chyba rzadkie.
No. Sorry, że słyszycie, jak ja klikam to wszystko, ale... Sorry. O kurde. Że zrobię coś takiego. No i fajnie. Będę musiał tam wchodzić. Ech. Ech.
Ma ktoś drewno?
Możesz w mojej skrzynce z blokami zobaczyć. Tylko...
Bo bym zrobił drabinki.
A nie, Co?
Tylko mam złe wieści. Nie ma grzybowych krów.
No chyba się nie Nikt.
Kto je zabił?
A nie, jest, jest, jest! Jest jedna!
Jedno to...
Jest druga!
To jeszcze lepiej.
To rozmnóż.
Tak, możemy zacząć farmę, ale nie mam pszenicy.
To w następnym odcinku może. Farmę.
Poszczęściło nam się. One są trochę rzadkie.
Właśnie trzeba zasadzić... Oj. Trzeba zasadzić ten. No nie wiem. Nie starczy mi chyba tego szkła. Uwaga.
Ciekawe, czy jest ich więcej.
Wielka chwila. Czy mi zostanie szkło?
Dun, dun, dun.
Powinno zostać.
W następnym odcinku zwiedzamy bezludną wyspę.
Jezu! Ale bym zleciał. No, będziemy może...
Tak, Zejko?
No, o dobra. Żyję. Dobra.
Znaczy ja tu zrobię trochę mapy.
Teraz będzie tak.
Ej, ty masz w ogóle jakieś drewno?
O.
Bo nic nie widzę.
Oj, coś źle żem zrobił, naprawdę.
A jest jednak.
I znaczy wszystko jest ok, tylko... O, dobra, jednak dobrze.
Ale wysokie drzewa.
No to będzie duże, naprawdę.
O, tu jest dżungla.
Przecież nie pamiętasz?
A nie, to jest druga część dżungli. I znalazłem studnię samą, bez wioski.
O kurde. Właśnie nie wiem, czy na tym serwerze jest wioska, ale fajnie by było, jakby było. To lepiej nie szukaj tam mapy, bo to będziemy na jednym odcinku potem zwiedzać.
Dobra, ja zobaczę, czy jest świątynia, wiesz, w dżungli. Raczej nie będzie, ale warto sprawdzić.
Dobra. Tak, to teraz 7. Znaczy 8. Raz. Raz, dwa. Ej. Ach, kurde. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dobra. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Proszę, żeby była świątynia
Wątpię.
też. Ale może i będzie.
A ponoć jutro nowy update wychodzi, ale nie jestem pewny.
Tak, tak.
A kto ci to pisał?
O, i na komentarzu napiszcie, jaki będzie wasz ulubiony jakby wasza nowa ulubiona jakby zmiana, dodatek.
Jezu! Pół serca!
Ej, dobra, to ja ci idę pomóc, bo ja się nie odzywałem, bo robię drabinki.
To wpiszcie w komentarzach, jaka będzie wasza ulubiona zmiana, dodatek.
Ej, to może by się na tym serio poszli do tego endu odcinku.
Ej, duża ta dżungla. W ogóle powinniśmy się cieszyć, że w ogóle jest dżungla, bo są rzadkie.
Mój tan mi...
Znaczy zrobiły się rzadkie.
Jeśli nie macie drabinek, to zróbcie ten mój sposób. A macie wodę. Albo lawę i koksa.
No, ja mam drabinki, już do ciebie lecę.
Ty masz domek obok.
Wiem. Więc będę podkradał ajty i w ogóle exp.
Oj. Jezu. Dobra, wyszłem. Uwaga. Tak, git. Wiecie co? Spuścić tą...
Ła!
Dobra, na razie zostawmy.
Wow, ale dziura.
Tylko nie gin mi nic. Hektor na drabinkach. Już się boję.
Strach się bać, no nie?
Znowu bym zleciał? Przynajmniej nam zostaje pół serduszka, jak spadniemy. Znaczy mi. Tutaj to teraz... O kurde, trochę zajmie. To ja zaraz do was wrócę. Siemka po cięciu tutaj nam...
Nic nie kopię, tylko stajni.
Tu mi nie starczy kobla. No właśnie.
Tu ja znalazłem wioskę.
No właśnie.
Ej, ile jeszcze tego kobla potrzebujesz?
Tak, wreszcie jedzenie.
A 5, 6...
Uuu.
Nie no, 8, 9 staków.
O, tak, buraki.
Nie masz tam nic zbierać. Dobra, zbieraj już. Ciesz się wolność. No działa. W sumie ta woda inaczej wygląda w szkle.
Villagerów.
Co?
Wiesz, cześć do villagera. A w my kradnęliśmy marchewki, a tu marchewki.
Tylko nie...
Kartofle by się raczej przydały.
Czemu?
A masz?
Właściwie nie mamy ziemniaków. Resztę mamy.
Nie wiem, jak mój kumpel Hektor kopie ten. A tutaj jeszcze mam kamienne płytki. Właśnie, właśnie.
On sprzedaje.
Tutaj zrobimy takie rogi z kamieni.
O!
Ej, masz.
Ej, on daje szmaragdy za plony. I to też ziemniaki.
Rzuć tu, zaraz podniosę. O.
Dobra, masz tu. Dobra, chyba raczej tu nie skoczę.
Mamy wszystkie rodzaje plonów.
A wcale, że nie.
Tak. Oprócz pszenicy, ale pszenica to można łatwo.
A arbuz?
Arbuzy to ja mam i ty nie wziąłem po drodze, bo były.
Nie mów, że masz arbuzy.
Mam. W dżungli były. Bo ten świat jest bogaty
W sumie. Nawet.
w agrykulturę.
No to ja już, moi widzowie, chyba ja tutaj będę kończył to, bo ja jeszcze chcę na chwilkę pójść do tego, nie endu, tylko netheru.
No to czekajcie, bo ja też chcę iść.
Szybko biegnij, a ja tutaj będę dokończał. A ty tam, Hektor, jeszcze kop. Bo z drewna tego nie będę robił.
Dobra.
To jest tak jakby dwuwarstwowe, widzicie?
Ej, weź tam oświetl, bo pewnie tam nic nie widać.
A jak się będą respić, to chyba nie może nic widać. Bo mam plan.
No właśnie to tak.
Tak.
O, jeszcze więcej dyni.
Tak. Oj, po co ja robię? Co ja robię? Raz, raz, dwa, raz. A szybko jeszcze skoczę po coś za cięcie. Sianeczko po cięciu tutaj właśnie musieliśmy z grupą kopać. Bo już prawie jest koniec, jak widzicie, tylko musimy... Ostatnia osoba, o tam widzicie, trochę tam błędów jest. A nie, jednak nie ma błędów, bo ja tak zrobiłem.
Tam czeka parze. Mogę dać dekorację?
Ej, to chodź.
O, chcę zobaczyć. Czekaj, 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 czekaj. Chciałam tylko zobaczyć, jak fajnie to wygląda z góry.
Ach.
Ja to poprawię, obiecuję.
Nie, nie rób tak, Hekti. Rób tak, żeby zaoszczędzić kamień.
Aha, dobra.
Ile mamy?
Tylko że światło lekko przepuszcza.
Nie. Tak?
Ale widoki.
To się poprawi.
Mnie uderzył. Czekaj, to ja wam pomogę.
Mi to zawsze nie wychodzi, one się tak mało co respią. I taka muzyka. Uwaga, czy coś spadnie? Jest! Spadło! Kość Boga. Można też coś, wiem, że coś, wiem, ale jakbyśmy zrobili.
Też nic nie spełnię.
Wiem, że są takie spawnery, że niby same rzeczy spadają z góry bez mobów. Ale nam to też o expo chodzi. A tak ogólnie, kto ma każdy level? JB?
JB, jaki masz poziom? O, coś zlagowało go, więc czekajcie chwilkę.
Opuść.
No, sianka po cięciu, a więc Hektor, jaki masz poziom?
14.
A ja 27, a JB jaki masz? 14? No dobra.
Ty.
Wow, ale ci zlagowało, jaki?
14.
O, dobra. Dopiero dołączył, więc dlatego. Ale JB mówił, że ma 14 poziom.
Nie. 15.
Ja mam.
Mam 1, 7, 7.
Już prawie koniec. Damy radę, mam 43 kobla. Ja teraz bym taką fajną muzyczkę dodał. Du, du. Dobra, ja podrytmuję.
Czekaj, ja wiem co puścić.
Du, du, du. Czy nam starczy? Du, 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 du. Du, du, du. Du, du, du. Ekipa pracuje cały czas. Oprócz JB Lola. Dobra, Hektor.
Czekaj, musisz zostawić mi jedną kratkę.
Wyłącz to. Zrobię cięcie. Sięka po cięciu. Tu Hektor już zebrał itemy i to jest już chyba koniec. Nie, weź tam zamuruj.
Czekajcie.
Patrzcie, jaki ładny, jakby to ta woda padała, ten urok. Tutaj JB nasz muzyk. Dziękuję.
Widzicie? Wszystko w następnym odcinku. Czekajcie.
JB!
Skończyłem.
Dziękuję. Tutaj taki jeden boczek z tego. Coś się stało. Ma ktoś jeszcze kobla? Bo nie chcę, żeby to było...
Nie. Będziemy, a czekaj, a było cięcie?
Ja mam.
Jest cięcie, czy nie?
Jest dawno już odcinek.
Dobra, nieważne.
A to ja mam tutaj.
To weź daj. Au.
Tu i jeszcze stak.
Ja wam pomogę z mobami, bo dużo się ich tu spawnuje.
Tak, dzięki.
Ech. To nam zajęło więcej. 18. Ja myślałem, że to 10-6 minut. To nam zajęło z pół godziny. Dobra. Wyłącz to! <laughs>
Ej, to chodź, kończymy odcinek, Zajko.
Już co ty? Jeszcze idziemy do tego, do endu. Ech,
Ej, a może zrobię jakąś muzykę na outro? Nie wiem, puszczę coś. Jakby na koniec.
jeszcze.
Ej, czekajcie chwilę, nie będziemy słuchać. Jeszcze raz.
Nie wiem, czemu tu takie światło jest. Okej. Zejdź. Ej, chodź, schodzimy.
Dobra.
Zobaczymy, czy to jest wydajne. Dobra, schodzimy. Muszę to tak... JB szaleje z muzyką. Zostało łączyć. Wyłącz to! Pewnie to nie jest wydajne, jak widzicie.
To mi zabrał ble, żelazo.
Nie wiem, Święty Mikołaj.
Oddawaj! Oddawaj mi żelazo, zanim cię zabijemy.
Czekajcie chwilkę. Jestem po cięciu, już się przestali gonić. Nasz spawner nie działa.
No nie jest jakoś wydajne.
Widzę, bo to nie chce lecieć.
Kiedy idziemy do tego endu?
Dobra, to chodźcie teraz.
Do kresu, przepraszam.
Czekajcie, ja robię cięcie. Siemeczko, po cięciu my jeszcze szybko idziemy do... Jak to się nazywa? Do Netheru?
Zero.
Otchłani.
A jeden wyżej chyba jeszcze.
Nie trzeba, ale...
Nie, git, nie trzeba. I zaraz zapalimy. Okej. Szybko ozdóbka. Jeszcze idę szybko to odłożyć. Ciach. Oj, to biorę, to biorę. Okej.
To chodźcie już, zapełnię ten portal i kończmy.
No, ogarniemy jeszcze środek. Uuu. No to <laughs> masz dziwny skin.
Fajna muzyczka do wchodzenia w kresu.
No i nie zrobiłem jednej rzeczy, nie odłożyłem. Nie. Boże, wyłącz to!
Ej, to jest niebezpiecznie, wiecie o tym.
Wyłącz to!
To jest twierdza.
Co on mi tu puszcza? JB! Ach. Możecie sobie posłuchać. <gasps> Twierdza!
No, mówiłem.
Zrobię sobie słodki. Ciach. Zrobię cięcie na chwilę. Siemka po cięciu i ja tutaj od razu mówię, że będziemy powoli już kończyć.
Tak.
Zwiedzimy sobie tak na szybko nether, czy tu jest skrzynie są, czy coś takiego.
Czy włączyć muzyczkę?
Nie!
O. A co mi tam?
O Boże.
Pięknie nie ma moich strzał.
Ej, pomóżcie mi z tym duchem.
Gdybyście widzieli mój O Boże. Rozwalasz mnie.
Już. I w tej chwili.
Nie!
Żegnam się w tej chwili. W tej chwili się żegnam.
To my już będziemy kończyć, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, narka i cześć.
Tu są. Pa!
Cześć!